Witam serdecznie, Szachowa Polsko, z tej strony rzecz jasna SzparuMen i lecimy, moi drodzy, z kolejną partyjką do kawusi i obiadku. Gramy, moi drodzy, dzisiaj z zawodnikiem z Chin. Troszkę niżej notowanym, ale oj, tutaj jeśli chodzi o Chiny, to oni często są nie do właśnie niedoszacowani, można by rzec. Gramy z Yuxin Yang. Mm, o, i mam pomysł, co zagramy. Jeżeli pójdzie D pięć, to zagramy coś, co w obecnym miesiącu jest tematem wykładów debiutowych dla wspierających, czyli Gambit Włoszański. Serdecznie zapraszam. Jeżeli ktoś chce się nauczyć jeszcze ostrzejszego chyba wariantu niż Benoni, no to właśnie w październiku już drugi wykład w tym tygodniu będzie pojawił się, pojawi się na kanale, już jest nagrany, także serdecznie zapraszam przy okazji dołączyć do grona wspierających, wesprzeć Szparumena w jego tutaj poczynaniach szachowych i dookoła szachowych. Bicie na C pięć, moi drodzy, tymczasem ze strony rywala. I generalnie tu mamy kilka sposobów na odbijanie tego pionka. Skoczek A sześć jest takim moim najbardziej ulubionym, także spróbuję w ten sposób zagrać. Skoczek A sześć, E sześć też jest w porządku. Takim posunięciem, które nie do końca mi się podoba, to jest hetman A pięć, bo wtedy, bo wtedy faktycznie mm, odbijamy pionka, ale przy użyciu hetmana. Hetmana nie ma, nie ma potrzeby, żeby go tak szybko do gry wprowadzać. Skoczek F trzy. Ja w ogóle zacznę od B sześć. Mam jakiś taki pomysł, żeby wprowadzić gońca na B siedem. To jest, to jest opcja, która mi się podoba. Goniec G pięć. Czy mnie boli ewentualne bicie? Chyba nie. Zagram goniec B siedem. Po biciu na F sześć odbiję G F. I potem może wieża G osiem albo F pięć, goniec G siedem. Wydaje się być spoko. Rywal gra E trzy. Okej, o co tu chodzi? O co mu tu chodzi? Mógłbym zagrać H sześć, żeby zapytać tego gońca, o co mu chodzi. I po goniec H cztery nawet G pięć, i po goniec G trzy D sześć. Hmm. Trudna decyzja, bo mogę zagrać koń E cztery po prostu, nie? W tej pozycji. Mogę zagrać po prostu koń E cztery, bicie, bicie, goniec H cztery. Wtedy sobie zejdziemy hetmanem, na przykład na C siedem. Aha. Moglibyśmy tak zagrać w sumie. Moglibyśmy tak zagrać, ale coś jeszcze mnie tutaj kusi, żeby pomyśleć. Mogę niby zagrać G sześć, ale wtedy mi wyzbije. I po E F? Nie wiem, czy ten pionek nie będzie słaby. Nie, chyba nie. Zagram G sześć. Jak zbije, zbije. Potem goniec G siedem, krótka roszada. Zaraz zresztą wyjdzie w praniu wszystko, czy będzie słaby, czy nie. Na razie goniec G siedem, roszada. Wydaje mi się, że mam rekompensatę za tego. Strategicznie na pewno, na pewno na minus wymiana, ale goniec, czarnopolowy goniec, moi drodzy. Także dynamika teraz. Zobaczymy, jak nam to wyjdzie. Czy my będziemy grali tę pozycję dynamicznie? Czy rywal nam na to pozwoli? Bo na pewno pole D pięć dla skoczka jest bardzo kuszące.
Ale spokojnie, spokojnie, to jest... Jakby struktura pionkowa to jest dopiero któryś z aspektów, co nie, pozycyjnych. To jest dopiero gdzieś tam na końcu tej listy. Ważniejsze rzeczy są takie jak właśnie aktywność figur, koordynacja, bezpieczeństwo króla. Zobaczymy, komu się uda lepiej te atuty swoje wykorzystać. Ale pewnie przy optymalnej grze białe powinny stać ciutkę przyjemniej. Mimo wszystko, bo wydaje się, że okej, B cztery akurat. B cztery to jest akurat ruch, z którego jesteśmy, powinniśmy być zadowoleni. Mogę zacząć od F pięć. Ale chyba chcę zachować jak najwięcej figur na szachownicy, więc zagram skoczek E sześć. Z planem oczywiście F pięć. Potem wieża C osiem. Ok, F pięć koniecznie. F cztery chcielibyśmy zagrać, rzecz jasna. F cztery, żeby rozbić te piony, co nie? Żeby nie mieć dublaków. A jakby zagrał E cztery, to zobaczcie, że przesuwa pionka na białe pole, przez co mój goniec się rozgrywa. Tutaj pewnie het-, hetman D sześć, bardzo agresywnie. Bardzo agresywnie tutaj rywal podchodzi do sprawy. Ja myślę o wieża E osiem, żeby zagrać goniec F osiem i zagrozić zbiciem pionka B cztery. Taka mała pułapeczka właśnie, która wydaje się, że zadziałała. Widzicie? Właśnie... A nie, bo kurczę, pionek tu wisi. Ja pier-. Ale może, może, może jeszcze w ogóle, może w ogóle jeszcze to uratuje, bo bicie, goniec C sześć. Ty, w ogóle nieświadomie, ale wyszło dobrze. Nieświadomie, ale wyszło dobrze, bo, bo ja odbijam zdrowego pionka B cztery za słabego pionka D siedem w sumie. Także wyszło git. Chociaż yy, skoczek F sześć jest problemem. Kurczę, mówię, chińscy zawodnicy to jest trudny temat. Goniec A trzy, wieża C trzy, to goniec B dwa jeszcze mam. Koń F sześć to... Koń F sześć to król F osiem. Koń bije osiem, goniec bije C jeden. No jest napięta sytuacja mocno, nie ma co mówić. Może koń F sześć, król H osiem jednak. Ale po biciu na E osiem goniec bije C jeden jest koń D sześć, to jest gorsza redakcja dla mnie. No, trzeba uważać, trzeba uważać. Chińczycy w natarciu. Zobaczmy, ile partii ma ziomek zagranych. Pozwolę sobie zerknąć. No gra te rapidy, gra te rapidy konsekwentnie. Król F osiem. Ma tych rapidów zagranych, moi drodzy, sporo. czterysta siedemdziesiąt. Także normalnie ziomek gra. <clears throat> Skoczek bije H siedem, to król G siedem, to nie jest problem. Skoczek bije E osiem, goniec bije C jeden i skoczek F sześć prawdopodobnie. To może być mały problem. My wtedy goniec B dwa, goniec B dwa, skoczek... Okej, w ten sposób zagrał ziomek. Teraz pytanie tylko czym? Czy królem? Mi się królem podoba, żeby troszkę go podprowadzić bliżej centrum. Konie pięć, to może goniec B siedem. Okej, rywal tak, to ja może wieża C osiem. Bo te piony są słabe nagle u rywala. To może być pewien atut dla mnie w tej pozycji. Jeżeli konie pięć, to ja mam goniec A cztery. Potem może jakiś wieża C pięć, zobaczymy. Będziemy sobie cisnąć. F cztery też można pomyśleć. Chociaż nagle to cztery na cztery to nie jest taki problem, bo e, tak jakby rywal nie ma jak stworzyć wolnego pionka, nie? Więc to jest na pewno na plus. Teraz pytanie, czy wieża D osiem to jest pomysł. Ale chyba nie, chyba, bo chociaż on chce zagrać goniec F trzy, tak? Koń C pięć, goniec F trzy i koń E cztery. Bicie, bicie. Koń B pięć, dobra, spróbujmy. Koń C pięć. No stoimy lepiej, stoimy ciutkę lepiej na pewno. Chcielibyśmy bardzo wejść skoczkiem na E cztery. Uważam, że, że jest potencjał w tej pozycji. Jest tu duży potencjał. Pewnie F trzy w ogóle by trzeba było zagrać. Ale mi się podoba taki manewr jak koń D siedem i koń E pięć. Albo koń B siedem i koń A pięć, to jeszcze się zastanawiam. Ale koń D siedem wygląda troszkę zdrowiej. Spróbuję koń D siedem z planem koń E pięć. Żeby na tego pionka się tutaj zaczaić. Problem jest taki, że rywal ma koń B pięć. Może mogłem to jakoś przygotować, może A sześć powinienem na spokojnie. Ale wtedy wieża B dwa. Może po prostu pozycja jest wyrównana, nie? Może po prostu pozycja jest wyrównana, też może tak być. Dobra, zagram król E siedem, na razie poprawimy, żeby być lepiej przygotowanym na koń B pięć. Wtedy mam A sześć i po koń D sześć nie ma widełek. Bo zszedłem królem, właśnie o to mi chodziło. A, tylko on ma koń C trzy jeszcze. On ma jeszcze koń C trzy, moi drodzy, to nie jest dobra informacja. A sześć, koń C trzy. Goniec C sześć, koń D pięć, to chyba nie jest na mój plus. Chociaż bicie, bicie. A, tylko tam pionek jeszcze podwisa. A pięć D sześć to, to nie, to nie, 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 nie. Jak zbije, zbije, naprawiam mu pionki wtedy, nie? Ale wieża C trzy?
Potem koń C pięć. Dobra, pójdźmy na to. Wieża C trzy i potem koń C pięć. Ten mój skoczek będzie bardzo silną figurą swoją drogą. Oczywiście nie wiem, czy to wystarczy do jakiegokolwiek zwycięstwa. A, bo tu wieża A trzy jeszcze. Uhuhu. No właśnie, o tym mówię, nie? Chińscy zawodnicy są w formie. Forma światowa. Mm. No nie podoba nam się to do końca. Nie będziemy zaprzeczać. No nic, zagram wieża C siedem od razu, żeby, żeby być na to ewentualnie przygotowanym. Tylko jak będziemy chcieli to przebić? Zapomniałem o tym, że ten pionek może być słabością. Szczerze powiedziawszy. Troszkę zapomniałem o tym, że ja też mogę mieć tutaj swoje problemy. Hmm. Niepotrzebnie. Chciałbym zagrać koń E pięć. Potem wróci, wjechać wieżą na C dwa. Jeżeli pójdzie wieża na A trzy, to wtedy wchodzę królem. To jest mój zamysł. A jak przed, przedrę się tym królem gdzieś, to już może, mogą pojawić się jakieś pomysły. Rywal cztery minuty. Tutaj takim bardziej, wiecie, staramy się... No rywal gra nieźle, nie? Więc... Chociaż ten ruch mi się... Podoba nam się ten ruch, czy nie? Tu nawet o F sześć myślę, bo król E sześć to wieża D osiem chcę zagrać, tak? Więc może F sześć po prostu. Troszkę się osłabiam, ale... Ale wzmacniam skoczka na dobrej pozycji i teraz grożę wieża C dwa. Jeżeli F cztery, może koń D siedem wtedy. I na wieża D trzy mam koń C pięć i wchodzę na E cztery. To jest dobre, to jest dobre, no. A grożę wieża C dwa. To jest okej, ta wieża tutaj nie stoi dobrze moim zdaniem. Po wieża D cztery, wieża C dwa. A nie wpuściliśmy jej na ósemkę, to jest najważniejsze. To był blef przeciwnika. A my chcemy zagrać, ok, tu i koń D siedem. Mogę też koń F siedem i konia na D sześć przestawić i też będzie dobrze. Tylko koń F siedem, wieża D trzy, koń D sześć, goniec F trzy. Ale tu wisi pionek wtedy. Nie, dobra, dobra, koń F siedem, koń D sześć. Bez kitu. Ten pionek tutaj będzie podwisał. Chociaż z drugiej strony... No moim zdaniem, jeżeli jeszcze białe zagrają dokładnie, to mają szansę to, to ustać. Ale to już wymaga precyzji. A pięć, koń D sześć. Bicie, bicie.
Jest okej, moi drodzy, jest okej. Jak H sześć to wracam skoczkiem i zdobywam pionka, więc rywal raczej tak nie może, tak nie powinien. Jest okej, moi drodzy, wieża na C dwa zaraz wchodzi, ten skoczek jest dobry. Piękne tutaj manewry, piękne manewry strategiczne. Kawka, herbatka w dłoni, już jest czasowo też dobrze. Jest pięknie. <clears throat> Jest naprawdę dobrze. Dwie i pół minuty u rywala. Chyba poczuł, że, że, że zaczynają się problemy, co nie? F cztery było kiepskie moim zdaniem, bo puszcza pola. Chociaż to jest dobry ruch akurat. Wieża na dwójkę tak czy siak. Bo po A cztery chcę zagrać koń E cztery i nagle jakieś tutaj siatki matowe zacząć robić. Ja grożę koń C trzy też swoją drogą. Nie wiem na ile, nie wiem jak bardzo, ale goniec się nie może ruszyć. To jest jakby temat przewodni. Wieża też nie ma za bardzo dobrych tutaj opcji. Wieża D cztery myślałem o G pięć. Bo tu jest taki ruch jak G cztery troszkę problematyczny. Koń C trzy. No nie, tak nie chcemy grać. Jakiś cugzwangi bym chciał. G pięć, tak? Z groźbą G cztery. G pięć, G cztery. F G. Król G cztery, F pięć. G pięć, bicie, bicie. G cztery wtedy. F G. Hmm. Mógłbym pójść po tego pionka po prostu, nie? Ale on ma goniec D jeden. A jak wieża A dwa bym zagrał na wyczekanie G cztery. Koń D dwa, król F dwa. Nie, koń D dwa może odejść gdzieś indziej nawet jeszcze. Dobra, zagram wieża A dwa, bo trochę nie mam pomysłu. I chciałbym koń C trzy, po prostu zdobyć pionka. To mnie interesuje teraz. Zdecydowanie najbardziej. Wydaje mi się, że nadal, jeżeli białe zagrają dobrze, to, to mogą to ustać. Ale teraz bicie. I po król bije cztery wieża E dwa, a po...
Potem mam tu. Potem mam F pięć i G trzy. A po król bije G cztery. Dobra, tu to tu. Wieża C cztery, F pięć. Król D trzy. Może wieża F dwa. Albo wieża A dwa po prostu. F pięć, bardzo silny ruch. Król D trzy i teraz pytanie chyba wieża A dwa, nie? Wieża C siedem, król F sześć. Wieża A siedem, G trzy. Bo tu wisi pionek, nie? Jak nie zbiję, to ja biję na A cztery. Także jest dobrze. To dobra, tu to biję. Jak, jak szach, to tam król G siedem, to luz. Dobra, możemy króla, możemy króla po prostu podciągać. I G pięć. Dwa piony więcej, moi drodzy. O, i taki mamy ruszek. I na wieża B trzy mamy wieża bije E trzy. Z F cztery widełkami. Plus dwa oczka, moi drodzy. Konsekwentnie do przodu, lecimy. Nie była to prosta partia. Ziomek może niecałe dwa trzysta, ale no widzieliśmy, że trzeba było naprawdę tutaj go mocno strategicznie poobkręcać, a to nigdy nie jest proste. Po prostu, to nigdy nie jest proste. Eee, także zobaczmy, zobaczmy sobie przegląd. dziewięćdziesiąt cztery procent to chociaż tyle, że, że jak już go dorwaliśmy, to, to w miarę skutecznie. <clears throat> Zobaczmy. Ciach, ciach, ciach. Odbiliśmy pioneczka, B sześć. No i właśnie konie cztery. Tutaj widzimy, że jednak ta strategi- to strategicznie nie było najlepsze. Ja nie byłem przekonany, co po takim ruchu, co teraz. Ja myślałem o hetman C siedem. Ale jakoś nie byłem przekonany. Właśnie goniec D trzy, G sześć, hetman C dwa. Coś takiego widziałem. Koń C pięć, goniec... No normalna pozycja. Normalna pozycja, goniec G siedem, roszada. D sześć, żeby można było zrobić roszadę i byłoby pięknie. Ja zagrałem G sześć, no i tutaj... Goniec F osiem, w ogóle nie widziałem tego, że pionek tu wisi. Ale na szczęście wszystko weszło, jak masełko. Tak, myślałem, że zagra koń F sześć, goniec B dwa, koń H siedem, król E siedem. Jakoś tak, że będziemy grali. Że mam piona mniej, ale coś się dzieje. O, komputer chciał bić już od razu. Ciekawe.
Tak, tutaj dobrze zrobiliśmy. O, w ogóle pójść na taką końcówkę. Wydawało mi się, że trochę za mało. F sześć dobre. Okej, koń, nie, koń G cztery nie ma sensu. My chcemy zachować tego skoczka. Wieża C dwa, koń E cztery, wieża A dwa. Dobry ruch, bo G pięć, bicie, bicie i G cztery. No właśnie. I nie byłem przekonany, bo koń D dwa to król G trzy nawet myślałem. Nie widziałem, jak to przejść, bo na koń B trzy jest wieża B cztery. No właśnie, znalazłem takie ruchy i dlatego wieża A dwa. Tu koń D dwa. Tylko koń D dwa znowu król G trzy. No i powrót. No właśnie, dlatego trzeba było bić. No to już było dobrze. To już było dobrze, moi drodzy. Także mamy zwycięstwo, moi drodzy. I to całkiem, całkiem e, przyjemne. Także tyle ode mnie, moi drodzy. Szybka partyjka ode mnie. E, bardzo przyjemna. Słyszymy się w środę na wykładzie. Nie, nie było nam dane zagrać Wołgi, mm, ale grunt, że jest e, kolejne zwycięstwo na naszym koncie. Także wszystkiego dobrego, miłego dnia, miłego wieczoru, kiedy to oglądacie i do usłyszenia jutro na Title Tuesday i na następnych transmisjach. Pa, pa!